No, z tej strony Kosiorski, to jest Dokkan i nowy Starry Winter Night Dokkan Festival z LR-kami ze siódmej rocznicy, nawet z Trunksem i Vegetą z najnowszego baneru, także baner teoretycznie ma świetne jednostki. Mamy tu też mnóstwo, ale to mnóstwo, chyba 20 wszelakich innych postaci. Generalnie to jest najważniejsza, jedna z najlepszych postaci w grze. To jest druga, nawet chyba, znaczy ta według mnie jest lepsza, najlepsza z wszystkich postaci w grze. I tu można powiedzieć, że takie top 2, top 3, także te pierwsze trzy postacie to są jak najbardziej w topce, te LR-ki, no nie ten Goku Black, także to są postacie, po które tutaj można iść. Tego też można oczywiście użyć w drużynie, na przykład Godsów. Fajnie się sprawuje, ja go mam bez kopii, więc trochę odpada na jakieś cięższe eventy, fajnie, bo ma redukcję obrażeń, zmienia orby, ma dodatkowy atak, no okej, ale czegoś mu brakuje, kopii, więc może go trafię. Wszystko inne na ten moment jest średnie, wszystko co tutaj innego widzimy, ok, gdzieś to <laughs> można użyć, ale to są takie dodatki, że niekoniecznie. Naprawdę niekoniecznie. Także raczej baneru nie polecam, tym bardziej teraz używać kamieni, szczególnie jak tam coś wielkiego ma być w połowie grudnia, połowa grudnia już jest prawie. Dlatego też tutaj dali tak krótką promocję, tylko 120 godzin, ale to jest tylko 10 kamieni mniej na multisummon, co czwarty darmowy oczywiście rozumiem, to jest duża zmiana. Są tu LR-ki z rocznicy, które mnóstwo mogą zrobić, ale jeżeli macie coin czerwone, 500, to Baba Shop, klikacie, kupujecie LR-kę Godsów, jesteście <laughs> zadowoleni z gry, także to bardzo polecam zrobić, ale przede wszystkim pamiętajcie, że z ticketów możecie też zrobić dwa multisummony, jak zrobicie wszystkie misje. Może nam jeszcze dadzą w trakcie tej celebracji. Zobaczcie, ten summon jest aż do stycznia nowego roku, także może jeszcze dadzą jakieś tickety. Tu multisummon raczej nie powinien mieć różnicy. Natomiast tu nie widzę, żeby była polecana, gwarantowana, ale przeważnie jak jest 10 summonów, a tu jest tak, jest SSR-ka gwarantowana, tu SSR-ki nie ma gwarantowanej, czyli pamiętajcie, jak tu dostajemy tikety, dostajemy je za zrobienie tutaj multisummonu 3 za 1, <clears throat> to tam mamy za 10 gwarantowaną SSR-kę, a tutaj nie. No i tu jest ten sam banner, tylko już bez promocji, który będzie trwał dłużej, ale no później nie, nawet nie próbujcie summonować bez promocji. Dobra, ja zrobię raz tutaj tikeciki, tam zrobię 4 kółka za Dragonstone. Nie polecam tego, ja sobie zrobię, bo mam sporo Dragonstone'ów, więc no raczej co nie dadzą w tym grudniu, to sobie nadrobię. Ale szansa na LR-ki dosyć fajne są, ale jest też duża szansa na wszystko inne niefajne, także cóż.
Ostatnia misja tutaj, wow, piękne erki. Dwie serki, reszta erek. Tikety za misję, ostatnia misja jest za login chyba 14 dni tam, dlatego mi brakuje. No i zobaczymy. Oczywiście <laughs> mnie, tak jak was wszystkich innych, tutaj interesują tylko trzy główne karty. Reszta to jest poboczne, niepotrzebne, no niepotrzebne, no gdzieś tam jakiś event się znajdzie. No, myślę, że naprawdę nie ma się co nakręcać na ten summon. Zdecydowanie jest to pas dla większości graczy. Ja oczywiście w celu filmiku, dla potrzeb filmiku, potrzeb YouTube'a, oczywiście przeważnie jeżeli są ok summony, to robię. Jako free-to-play gracz można, bo jest promocja, ale nie jest to najbardziej optymalne zagranie, jakie może być. Tam Whis sobie leciał i nic nie zrobił nam ciekawej animacji. Poza tym, pokrótce co się jeszcze ciekawego dzieje. Mamy Dokkan do Extreme Z Awaken do STR Rosa oraz do Tech Vegito Blue. Oba Extreme Z Awakeny są fajne, jednak wydaje mi się, że po prostu teraz się nie gra drużyn, w których oni mogliby być taką główną, no po prostu nie ma postaci, gdzie one są, drużyn, w których one są teraz dobre i nie są aż tak super dobre, żeby specjalnie budować drużyny nich, chociaż można polecana, lepsze to niż nic, zbudować sobie Potara Team, bo Potara Team jest nadal ok tak naprawdę, jak sobie byście spojrzeli. Ja sobie zagrałem dzisiaj Potarą i fajnie, dobra, multi darmowy i zostaje tikety, których nie będę robił, bo będą tylko single. Leci Trunks, Goten. Chyba z Trunksem i Gotenem nie ma żadnej ciekawej animacji. Jest U3. Także summon do spasowania, jakieś tikety tam sobie zrobię, także może jeszcze jakaś szansa, że coś tutaj wyleci jest. Poza tym mamy, już wam pokazuję, ten Extreme Z Awaken spoko, trzeba Future Saga używać. Mamy Ultimate Clash, jeszcze nie grałem, ale tradycyjnie po prostu kolory wybieramy. Praktycznie co miesiąc podrzucałem moje drużyny, także tam możecie zobaczyć. Jeżeli chodzi o Chain Battle, mi się udało zdobyć top 4 czymś takim, czyli Vegeta atakujący. Tutaj wybrałem na frienda gościa, gdzie było po prostu dużo Trunksów. Generalnie szukam dużo Vegeta, ale no Trunks jak widać też dużo linków tutaj takich samych kategorii nadrabia. Tu gramy, szukamy Majin Vegeta, nie wiem czemu Champa jest tu dobry, ale jest dobry.
No i to było postacie, jakie wybrałem do atakowania Majin Vegeta. Myślę, że też można było spokojnie wybierać Trunksów, tylko w zależności od tego, co tam traficie. Generalnie najbardziej polecam, to są moim supporci, po prostu wybrać tutaj na dole Majin Vegety, wszystkie możliwe Extreme Vegety, najlepiej Majin Vegety po prostu, <laughs> ewentualnie Champa, a na górze po prostu Blue, Vegeta, najlepiej jeszcze Trunksa, bo Trunks tu też świetnie sobie radzi po prostu z Future Saga czasu jakby, no. Vegeta Family Realm of God Bound of Child. Jakoś się udało bez większego problemu 100 milionów zaliczyć, co myślę jest najważniejszym osiągnięciem. Generalnie jeżeli chodzi o takie fajne rzeczy, to chyba tyle. Tu czekamy na nowy poziom do linków do Zeni <clears throat> trening itemów, także spoko sprawa. A, jakieś tam nagrody, kooperacyjne misje. Tu możemy sobie z ostatniego stage'a teraz farmić <clears throat> 28, 8 farmić do Vegito złote orby. Ja bez jakiegoś większego trudu nawet mu jakieś fajne wyfarmiłem, ale to też nie jest postać, którą za często się będzie używać i w sumie to tyle. Także na pierwszy dzień myślę, że jak się zalogujecie, to jest co robić, a później to tak na spokojnie. Nie szalejcie z tym summonem, naprawdę. Nawet teraz nadal jest to czwarty darmowy i dostajemy te tikety, które tu będzie można zużyć, ale nie szalejcie. Zostawcie kamienie na ważniejsze rzeczy. Będą naprawdę lepsze summony. A jak macie dobre coiny, to użyjcie na godsów, bo to jest chyba najbardziej popularna, najlepsza LR-ka do grania w tym momencie. Według mnie. Znaczy, no to jest już. No dobra, tyle na dziś. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się. Cześć.